Witajcie w nowym odcinku. Mamy chwilowo wakacje od zesłania zwanego życiem i ruszamy z tematem. Jesteśmy dziećmi ludzkości i pochodzimy ze źródła. Jesteśmy z istniejącego wcześniej źródła. Jesteśmy potomkami źródła. Przyszliśmy od przedistniejącego, abyśmy mogli ujrzeć tych z naszego rodzaju i tych, którzy są obcy. Królestwo przedistniejącego. Wracamy do źródła, do miejsca, z którego przyszliśmy. Jak mówi nauczyciel z tekstów ze zwojów Nag Hammadi. Dużo kontrowersji w poprzednim odcinku wzbudziła książka o matce Esperanzie, tej, która też uczestniczyła w ratowaniu Wojtyły w czasie zamachu na placu w Rzymie. I no, jest to duży kaliber informacji. Potężne wrażenie robi opis wskrzeszenia dziewczynki przez matkę Esperanzę, który jest w ogóle bliźniaczo podobny do wskrzeszeń, które robił Jezus i do wskrzeszenia, które robił ojciec Pio. Nie wiem, czy na to zwróciliście uwagę. Matka Speranza była bardzo wyjątkowa, ratowała każde życie. Ja wam wspominałem Niemców, Włochów, aliantów, dla nich każde życie się liczyło. Jeśli ci dostawali łomot, pomagała tym. Jeśli ci dostawali łomot, pomagała tym, byleby tylko było uratowane życie. A jest to bardzo istotne w czasach, kiedy jest taki konflikt właśnie tutaj blisko, gdzie media tylko się gotują, żeby go rozprzestrzenić. Jak spojrzymy, jak się Rosjanie, Ukraińcy i inni zabijają, to widzimy, jaka potężna zasłona jest na ich oczach. Wystarczy tą zasłonę zdjąć, jest czysta miłość. Nikt przy zdrowych myślach nie pozwoliłby sobie na to, żeby zabić bliźniego. W komentarzach Bea napisała o swojej reakcji na niektóre fragmenty książki, takie dosyć nieestetyczne. Pewno kiedyś ja bym w podobny sposób zareagował, w podobny sposób, I zapewniam Cię, Bea, że wśród świętych katolickich spotkałem się z opisami praktyk dużo grubszego kalibru. To, co Ty tam wspomniałaś z tej książeczki, to jest lekki, lekki spacerek. A z racji tego, że ktoś może w tej chwili spożywać posiłek, nie będę cytować tych opisów. Pewno się domyślasz. I pewno też kiedyś bym inaczej zareagował na takie opisy. Byłbym bardziej wzburzony, bardziej obrzydzony. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że rozwój duszy jakoś przebiega. I ojciec Pio przyjął taki mundurek kapucyna, kapłana w Kościele katolickim. Raz jesteśmy w islamie, raz w katolicyzmie, raz w Andach się rodzimy, raz w Polinezji. Tak a propos Polinezji, przypomniało mi się, że kilka lat temu gdzieś na, tak, w rejonie Papui Nowej Gwinei okazało się, że wśród tych plemion, które tam były, był delikwent, który był następnym wcieleniem prezydenta Kennedy'ego. Ten, w cudzysłowie, prymitywny człowiek wiedział o jego życiu wszystko, wszystkie szczegóły. To zniknęło z mediów. Nie wiem, czy gościu zniknął im, czy ktoś spowodował, żeby on zniknął, ponieważ w jego pamięci nie było, z tego co było tam opisane, przerwy w ciągłości między jednym a drugim wcieleniem. Doskonale pamiętam, tak jak to było wczoraj. Więc to miał też takie informacje, które nie powinny się ukazać. Nie wiem, ale pamiętam, że <clears throat> właśnie był taki przypadek kilka lat temu w mediach. I Matka Esperanza wybrała, tak jak ojciec Pio, tak jak Jezus właśnie taką drogę, została zakonnicą. I takie, a nie inne praktyki mają służyć jej duszy, co może też budzić w nas pewien opór, sprzeciw. Ale my z tego niewiele rozumiemy. Tak jak ojciec Pio mówi o układzie, że ma tutaj zgody na to, żeby być trzysta lat. Z kim to ustalał? Kto na to pozwala? Kto ogranicza to tylko do trzystu lat? Tak jak David Icke, prawda? Jego głos powiedział mu, że to, co on ujawnia na planecie, to, co on ujawnia, będzie przez sto lat rozprzestrzeniane, on tam ma coś w rodzaju ochrony.
A z tego, co ja zauważyłem, no to David Icke zrobił najwięcej, by ujawnić satanizm w tej najgorszej postaci na tej planecie i w demaskowaniu jego. Tak, David Icke to nie tylko ujawnienie kredomutwy, prawda? Sławek Piwowarczyk wspominał o tym, że się pytał ojca Pio o to, co David Icke ujawnił w czasie tych wywiadów z kredomutwą. I ojciec Pio potwierdził, że to jest prawda. Mój przyjaciel, kursant, swego czasu sobie zadał trochę trudu, wydał książki Davida Icke'a. Że jak macie czas, to ja polecam. Jeszcze gdzieś tutaj można dostać wydawnictwa Illuminatio, Iluzja Percepcji, Największy sekret, to są olbrzymie buchy, czy też Ludzka raso, powstań z kolan, tom pierwszy, tom drugi. Tam naprawdę jest dużo fantastycznych informacji, jeśli chodzi o rozwój ku wolności, ku światłu i na takim właśnie poziomie matrixowym to jest tłumaczone. To tyle, jeśli chodzi o Davida Icke'a. Zobaczcie, jak matka Speranza mówiła, że przez rok codziennie widziała ojca Pio na chórze w Świętym Oficjum, gdzie ona też była. Oni bilokowali, prawda? Pytanie, co tam ojciec Pio robił? Ponieważ to byli jego oprawcy. Święte Oficjum to jest taka nowa mowa, tak zwana inkwizycja. To jest nowa nazwa na inkwizycję. W dwudziestym wieku to zostało właśnie zmienione na Święte Oficjum. Co tam ojciec Pio robił? Modlił się za nich, podsłuchiwał, coś innego jeszcze robił. Tego też nie wiemy, bardzo mało wiemy. Wiemy, że ojciec Pio i matka Speranza ratowali papieży, a to wybawiając ich od ciężkich chorób, a to od jakichś innych rzeczy. Matka Speranza przecież bilokowała do siedziby, do kwatery dowódcy wojsk niemieckich, do Kesselringa, feldmarszałka, i odwiodła go od pomysłu porwania papieża. No miała tego możliwość jak ojciec Pio bilokować, porozmawiała sobie z nim. Podobnie interweniowała też w czasie wojny domowej w Hiszpanii, umocni, Mussoliniego, aby ten wsparł generała Franco. Oczywiście możemy gdybać, no jak to tutaj wojna, wspieranie, tutaj święci mają inny kąt widzenia, szerszy kąt widzenia, tą perspektywę orła, nie kreta. My się możemy zastanawiać, czy to chodziło na przykład, jeśli chodzi o Mussoliniego, o jakąś akcję humanitarną, czy o wsparcie wojskowe. Możemy się tylko domyślać. Więc święci biorą jakiś tam udział w tym życiu matrixowym. W kardynalnych punktach pojawiają się i pewne korekty próbują wprowadzić. Ojciec Pio, Speranza, siostra Rita Montelli to ta, która chwyciła Akcze za rękę, prawda? No, też mieliśmy jeden odcinek o tym, ratowali papieży. Papieży, o których wiemy, że mają tyle na sumieniu i niewiele wspólnego z naukami Jezusa, ale może to jest wypaczone spojrzenie. Może oni są tak uwikłani, że to uwikłanie ich usprawiedliwia i stąd są właśnie na przykład działania takich świętych osób, jak Matka Speranza, Ojciec Pio. Też nie wiemy. Z naszym ograniczonym sposobem pojmowania bardzo kiepsko to ogarniamy. W jakim celu? W celu mniejszego zła może? Możliwe, możliwe, że to o to chodzi. Wszystko jest w ruchu, cały czas się zmienia. Niedawno na profilu Systemu Miłości taką wrzutkę zrobiłem. Chodziło o jedną spowiedź kobiety u ojca Pio. Ona dokonała aborcji, miała też pewną wizję. I ojciec Pio wprost się zapytał, no co tam widziałeś? No widziałem papieża. No i on jej wyjaśnił, że zmieniła bieg historii, bo to dziecko, które usunęło, miało być papieżem. No i to, no, że świat się nie zawalił, prawda? Świat idzie dalej i takie jednostki zaczynają korygować te punkty kardynalne, żeby to poszło w dobrą stronę, no bo ktoś zadziałał, żeby to poszło w złą stronę, żeby ta kobieta usunęła idealnego kandydata na papieża. Ona sobie dopiero zdała sprawę po rozmowie z ojcem Pio, co się wydarzyło. Dużo się wokół dzieje. W Medjugorje trochę inaczej patrzą też właśnie a propos wiedzy ojca Pio na boskość Jezusa, zmartwychwstanie ciał i Kościół ma czkawkę, jeśli chodzi o Medjugorje. Tak można się temu przyglądać. Wracając do tego, co Bea napisała o tym oburzeniu, bo lekturze książki o Matce Speranzie. Jakby tobie to wyjaśnić? Wiele odcinków wstecz był jeden odcineczek poświęcony Aghoriom na nauce słonecznej. To są ci jogini z takiej najwyższej półki i Aghori przebywają w czasie swojej formacji duchowej. Oni porzucają definitywnie ten świat. Chodzą nago, rzadko mają opaskę na biodrach. Zarówno Aghori są kobiety, jak i mężczyźni, tylko kobiety są w mniejszości, rzadkość, ale są. Są też mężczyźni, więc oni na tych polach kremacji przebywają, tam swoje życie toczą, praktyki medytacyjne. Każdy z nich ma czaszkę, z której spożywa posiłek. Próbują wszystkiego. Narkotyków, intensywnej medytacji, alkohol, ten, nekrofilię pamiętam, spożywanie z, zepsutych zwłok. No i jakbym zaczął to wymieniać, a podejrzewam, że właśnie ktoś może jeść posiłek, no to by to było nieprzyjemne dla tych, którzy słuchają. To jest bardzo długa lista, co oni, jakie praktyki wykonują. Ale jak się z nimi rozmawia, spotyka się ich, kiedy już normalnie funkcjonują po procesie praktyk duchowych, są bardzo inteligentni, sanskryt we wszystkich odmianach znają, są bardzo elokwentni, mają dostęp do jakiejkolwiek wiedzy i są w stanie wyprodukować lek <clears throat> na każde lekarstwo, le, przepraszam, lekarstwo na każdą chorobę. I to jest w Indiach powszechnie znane. Tak naprawdę to oni na, nawet nie mówią o sobie, że są joginami, tylko adeptami nauki słonecznej i służą i podpierają Ziemię. Są jednymi z tych, którzy utrzymują tą planetę, żeby się jeszcze nie rozsypała, o czym już wielokrotnie mówiliśmy. Dla przypomnienia, w Polsce jest tylko jedna książka na świecie na ten temat. I akurat jesteśmy szczęściarzami w minimalnym nakładzie. Ona była wydana, Życie i cuda Paramahansy Vishuddhanandy. Tam cofniecie się ileś odcinków, to posłuchacie o, o tej książce. Są linki do wydawnictwa, to są nakłady naprawdę takie mikroskopijne. Wiem, że wyszły jeszcze dwie pozycje o Awdotach, to jest z tej samej szkoły. Może by ktoś przetłumaczył na język polski, to byłoby dobrze. Więc te wszystkie praktyki, tak jak ja wspomniałem o Aghori, jak tutaj można byłoby wspomnieć o Matce Speranzie, kiedy czyściła kible językiem ku chwale Najwyższego, albo jeszcze inne rzeczy tam robiła, to było w opisie, to wynika z tego, że te praktyki mają na celu usunięcie schematycznego myślenia na temat tego, co jest sakrum, a co jest profanum. To wszystko jest iluzją, bo tak naprawdę wszystko jest światłem.
Wszystko jest przejawem wszechistniejącego źródła. I czasami to może być szokujące, także Bea, nie przejmuj się, jest to jedna z wielu praktyk i są mocniejsze praktyki. A usunięcie właśnie tego, co jest sacrum profanum. Zobacz, że często misjonarze pracują z trędowatymi, z śmierdzącymi, z nietykalnymi w Indiach, no bo orientują się, że pojęcie, że coś jest brudne, brzydko pachnące, to jest tylko wymysł naszego umysłu. Coś jest ładniejsze, brzydsze. Prawda? No, okazuje się, że goście w białych kołnierzykach są największymi przestępcami tej planecie. Są czyściutcy, wyperfumowani, prawda? W sejmach zasiadają. I osoby, które zrozumieją, czym jest sakrum i profanum, rozpoczynają normalne życie, tak jak właśnie rozpoczął je Jezus, Ojciec Pio, Baba Wirsa. I nie mają tego problemu. Widzą to, co najpiękniejsze, a nie to, co brzydko pachnące w danej osobie. Wingmakers, Anastazja i wiele jeszcze innych fenomenów, które pojawiły się w ostatnich latach, mają pomóc ludzkości postawić następny krok ku źródłu. I zrobię za chwilę drugą część, dokręcę, żeby Wam coś fajnego przypomnieć, pokazać. A tak dla przypomnienia to wiedza Ojca Pio jest w formie audio w M P trzy. Ja cały czas to polecam, Arek w sklepie to rozprowadza, albowiem kiedy mamy taką formę, możemy ją podarować osobom niewidzącym, niedowidzącym, starszym, albo właśnie tym, którzy nie mogą czytać. A zarazem, kiedy słuchamy, możemy bardziej się skupić na zrozumieniu i odczuciu, utożsamieniu się z tym, co jest właśnie przekazywane nam przez lektora. I to jest bardzo fajna rzecz. Możemy prowadzić samochód, jechać pociągiem i wtedy nie jesteśmy skupieni na czytaniu. Nasz mózg może się skupić, nasza dusza na tym, co do nas trafia. Także polecam Wam wersję M P trzy też jako formę prezentu dla tych, którzy nie mogą czytać.
To byłoby na tyle w tym odcinku. Za chwilkę <clears throat> zrobimy przerwę i zaproszę Was na tematykę, która będzie związana z Rosją. Chwila przerwy i wracamy po pięciu minutach.